Ja w sekcji Crocsach. Ty w sekcji?
Ja w seks, sekcji.
<laughs> Ale w sumie motyw się zgadza, zobacz.
Sekcji sexy.
Twój motyw i ten motyw.
Lisy w Edenie. Odcinek osiemnasty. Praca w podróży kamperem.
Dzień dobry, dzień dobry. Chyba jest ładny, ciepły dzień. My niestety śpimy w skarpetkach, ponieważ jest zimno w nocy. No okna niestety są zaszronione. <laughs>
Zaszronione aż tak to nie.
A co tutaj się odbywa?
Leżenie jeszcze się odbywa.
Jeszcze leżenie się odbywa.
Przy, przy zaszronionym oknie.
<laughs> Jedyna opcja na to, żeby nie było nam jeszcze bardziej zimno niż jest, no to jest folia aluminiowa, która nam e, osłania.
No nie folia, tylko, przepraszam bardzo, specjalna mata.
Specjalna mata aluminiowa, która nam osłania faktycznie.
Aluminiowo-gąbkowa.
O. Mój palec niestety ucierpiał e, w ramach tutejszych prac. No i fajnie.
A tam pranie nasze.
Było.
Ja składam łóżko, a pościel niestety nosimy do szaferki, bo już tak mówiliśmy w odcinku chyba zmiany w kamperze, że nie możemy jej schować gdzieś tam pod spód, bo nie mamy jeszcze zrobionej skrzyni pod łóżkiem takiej, żeby do bagażnika ją schować jakby. No więc trzeba do szaferki.
A ludzie się nas pytają, na jakiej zasadzie działa to łóżko. My już to pokazywaliśmy nieraz. Ale tutaj jest noga, którą się wkłada.
I wkręca ogranicznik.
Ja strasznie tego nie lubię. Bardzo długo musiałam się uczyć, aż się nauczyłam trafić w dziurkę.
Ja się nauczyłem trafiać w dziurkę. To jest noga z Ikei, która po prostu już nie jest produkowana i leżała w piwnicy tak z piętnaście lat.
Trochę szybciej. Tak, ona od spodu wygląda tak. Ona ma tutaj taki... Kuba zrobił styropian, bo nam się urosił stół.
No, każde łóżko powinno być od spodu wietrzone, wentylowane, żeby wilgoć, która albo para, znaczy ciała parują i ta para gdzieś musi ujść, a u nas nie ma takiej wentylacji niestety, bo jest to stolik, więc nie zrobimy dziur w stoliku. Więc zastosowaliśmy takie rozwiązanie, które polega na tym, że ociepliłem stolik od spodu, co spowodowało, że ten punkt rosy, czyli to skraplanie się wody, już nie jest na powierzchni tutaj pod gąbkami i dzięki temu nie mamy mokrych gąbek. Także ocieplany stolik to jest patent, który polecamy, jeżeli ktoś będzie chciał podobne rozwiązanie zrobić.
Ciach. I już można zacząć dzień, można już uznać, że dzień się zaczął. <laughs>
Obrus.
Ja robię kawę, a potem robimy wspólnie śniadanie.
Na potrzeby mycia zębów urządziliśmy sobie taką e, niby łazienkę w przestrzeni, gdzie mamy zlew, bo w łazience nie mamy zlewu, mamy tylko prysznic i toaletę.
Toaletkę.
Toaletę. E, Więc jak otworzymy sobie te szafeczki, o,
To tutaj, jak już mówiłam nie raz, albo raz, chociaż mamy mojego ulubionego pingwinka, e, saszetę, w której mamy szczoteczki i pasty do zębów, a na dole mamy jeszcze taką łazienkową, e, łazienkową gablotkę, e, w której mamy ręczniki do twarzy.
mamy, to trzeba, i mamy ręczniczki. I to jest nasza,
Prysznic na szczęście mamy osobno.
to jest nasza łazieneczka do mycia ząbków i pomniejszych elementów ciała, które nie wymagają wejścia pod prysznic.
<laughs> No zlew niestety używany jest ten, który jest używany również do zmywania naczyń, więc musi być przedtem czysty, pusty, e, zanim do niego naplujemy. <laughs>
Pastą.
Plan na dzisiaj jest taki, że najpierw idziemy do pracy na pole, będziemy wysadzać roślinki. O ogrodzie mówiliśmy już w filmie przedostatnim.
I później co? Jakiś może spacer uda nam się zorganizować.
O ile będzie pogoda, bo ostatnio jest bardzo w kratkę. Na razie widzę, że jest ok, aczkolwiek trochę wieje. Zobaczymy, jak będzie.
A póki co śniadanie.
Lisy głodne, lisy złe, mówiliśmy już o tym, więc nie możemy doprowadzić do takiego stanu, bo później cały dzień będzie rozwalony. <laughs>
Dobrze, to co jest dzisiaj?
Deska.
Dzisiaj robimy sobie jajecznicę, z tym, że ja robię z pieczarkami, bo chciałbym.
Oho. To jest ten e, jeden z momentów, w których e, się nie zgadzamy, ponieważ Kuba lubi pieczarki, ja pieczarek nie lubię. A Kuba nie lubi suszonych pomidorów, a ja suszone pomidory lubię. Więc tutaj będzie podział.
Nie, no ja lubię suszone pomidory, ale lubię suszone pomidory rzadko, a jak zbyt często są albo do dziwnych rzeczy typu jajecznica, to niespecjalnie. W sałatce mogę zjeść.
Ja też lubię pieczarki, ale jak są do dziwnych rzeczy typu jajecznica, to nie bardzo. W obiedzie może być. <laughs> Gościmy Was dzisiaj na naszej nowej działce. <laughs> Po raz kolejny zmieniliśmy miejsce, chyba już trzeci raz, odkąd jesteśmy ponownie w Hiszpanii.
Jeździmy takie krótkie odcinki, symulujemy sobie bycie w podróży, żeby się cokolwiek za oknami zmieniało, częściej niż raz na jednak miesiąc.
<laughs> Tak, podobno ruszać się nie można, no ale my tutaj jakby staramy się symulować tą drogę. Nadal jesteśmy oczywiście u Pauliny i Bartka, jeszcze bliżej pola, przy którym pracujemy, wśród zieleni.
Jesteśmy tak naprawdę na, w miejscu, które w przyszłości ma być miejscem dla kamperów właśnie. Więc można powiedzieć, że jesteśmy pierwszymi testerami, pierwszymi gośćmi na tym polu. Ono jeszcze, tak, ono jeszcze nie jest przygotowane tak na sto procent, ale tutaj obok znajduje się takie miejsce relaksu z taką polową kuchnią, ze stołami, z miejscem do zjedzenia, które
Rozdziewiczamy to miejsce. Tak, opowiadaliśmy o tym w filmie, jak tylko tutaj przyjechaliśmy.
tu będzie zakładka taka, którą można kliknąć, sobie ten film zobaczyć. Tam właśnie stawialiśmy pierwsze kroki tutaj w pomocy.
Dzisiaj się zajmujemy budową ogrodu, sadzeniem roślin i chętnie Was do tego ogrodu zaprowadzimy i pokażemy dokładnie, z czym to się je. Już niebawem będzie się jadło, na pewno wegetariańsko. <laughs> Prócz nas jest jeszcze jeden kamper tam za nami.
To jest pani z Danii, która przyjechała tutaj też jakiś czas temu na kwarantannę i tą kwarantannę tutaj odbywa.
<laughs>
Ma trzy psy i kota.
O, dokładnie, dokładnie. Wszystkie psiaki zaadoptowane, kocur też zaadoptowany. Pogoda jest coraz lepsza, coraz częściej świeci słońce, coraz mniej deszczu, więc dobrze i niedobrze dla roślin pewnie, które się pojawiają w ogrodzie. A przed samochodem pojawiła się też plandeka, czyli taki trochę sztuczny trawnik, trochę sztuczny albo i nawet bardzo sztuczny, czyli coś dużego, o czym Kuba mówił, że chciałby mieć przed samochodem, <laughs> dzięki czemu możemy chodzić boso.
A na naszych palcach pojawiły się plastry. Co śmieszne, symetrycznie mamy.
<laughs>
Ja mam na lewym kciuku, Zosia na prawym.
To nie było zaplanowane.
Nie, to były wypadki przy pracy. Ja sobie wkręciłem w palec otwornicę.
Ja akurat y, rozwaliłam sobie paznokieć metalowymi drzwiami, ale faktycznie dzień po dniu stało nam się to samo z paznokciem, y, przez co możemy uznać, że faktycznie y, musimy być jakoś spokrewnieni.
Dajemy okejkę temu miejscu <laughs> i tej sytuacji.
<laughs> A tutaj alkohol, zero procent alkoholu, y, gdyż pogoda.
No i praca, nie można pić w pracy przecież.
A nie przed pracą. <laughs> A co tutaj mamy? Kogo tutaj mamy? Wow! Nie będę pana goniła, ale jest pan fantastyczny. I schował się. Znalazłam tutaj kogoś. Chyba wiekowego. <laughs>
Co jest?
No nie.
No tak. Nie będę go straszyła, ale chciałam tylko ci pokazać.
Jak to?
<laughs> Widzisz te pazurki?
Co z tym żółwiem?
Chodzi sobie.
Ale on tak chce tu być.
Myślę, że tak.
Zabierzemy go stąd, bo jest na środku pola. Pewnie się boi bardzo.
No, nie, nie robimy mu krzywdy, chcemy wręcz mu pomóc i chcemy go wynieść na pole, gdzie nikt, żaden człowiek nie drepcze.
Nie, na spokojnie. Tak, bo on jest na środku. Chodź, chłopie.
Ojej.
Nie bój się, nie bój, nie bój. Nogi.
<laughs> Biedny trochę.
Spokojnie. Biedny, już go szybciutko odstawię.
No i dobra, tutaj będziesz bezpieczny.
Zobacz, nie taki wolny wcale.
E, to prawda. <laughs> A może im starsze, tym e, wolniejsze. Bądź bezpieczny. Najczęściej staramy się chodzić z rana do pracy, żeby później mieć wolne. Tam mamy przebieralnię, więc ja swoje ciuszki wzięłam, Kuba swoje ciuszki zostawił. <laughs> Moje ciuszki były prane po prostu w pralce frani turystycznej.
No moje ciuszki nie były prane, bo to nie ma sensu, bo i tak się zabrudzą.
<laughs>
<laughs> Idziemy się przebrać i potem pójdziemy do roboty. Jeszcze nie ma systemu żadnego nawadniającego, ale tutaj z Bartkiem staramy się wybrać jakąś pompę, taką na, też na panel fotowoltaiczny, bo tutaj jednak słońca jest sporo w sezonie. No więc taka pompa będzie pompować i będzie woda do podlewania ze studni, a na razie trzeba nosić.
Będzie pompa. No, będzie woda do podlewania ze studni, będą warzywa do wyżywienia z ogródka.
Czy słowo warzywa podchodzi, pochodzi od tego, że je się warzy, czyli gotuje? Takie pytanie do Was. Odpowiedzcie w komentarzach.
<laughs> Też jestem ciekawa.
O, i jesteśmy już tutaj przy domkach.
Aferka w wiosce. Psia afera.
A tam są państwo Brytyjczycy. A tu jest ta strefa też relaksu, na której ostatnio pokazywaliśmy, jak wyrywamy chwasty.
Relaks time tutaj widzę tylko.
Tylko relaks.
Stawiamy.
Slow life, slow relax. I oto.
A to są drzwi, o które rozwaliłam sobie palec.
Bo tutaj jest, słuchajcie, taka głupia sytuacja.
To się zadziało tak. Ciach, ciach, ciach i nie miałam paznokcia.
O. Ktoś świetnie wymyślił, żeby klamka po prostu była na lico z framugą.
<laughs> Wgłębiona.
A tutaj jest takie miejsce, które także pokazywaliśmy już, które jest chyba najbardziej, jeżeli chodzi o domki, takie powiedzmy podrobione.
Styl andaluzyjski. <laughs> Dobra, przebieramy się.
To są moje rękawice. Gdzie są moje spodnie? Ktoś mi ukradł spodnie. No, tutaj je zostawiłem.
No spodni nie ma, ale znaleźliśmy jakieś inne. Trudno. <laughs>
Nie wiem, chyba
Oszukane. Nie te, w których się zwykle na co dzień pracuje. Widzisz? Mogłam wziąć do prania. To, to byśmy je mieli.
rękawice mamy, ubrania mamy.
Mamy. Nago nie chodzimy.
I co, idziemy teraz do przyszłego ogrodu.
Idziemy i pokażemy wam, co udało nam się zrobić przez ostatnich kilka dni. I opowiemy o tym, co jeszcze do zrobienia mamy.
To jest nasza taczka już znana. A tam jest miejsce, gdzie urzędujemy dzisiaj.
Nasze zadanie to postawienie kilku grządek, albo nawet więcej niż kilku. Do tej pory udało nam się zrobić raz, dwa, trzy, cztery, pięć grządek, w których będą warzywa na wzniesieniu. Ta grządka to jest rozsadnik, więc niech nikt się nie niepokoi, że te warzywa są od siebie za blisko posadzone. Mamy paprykę, cukinię, bazylię, kapustę, fasolę, truskawki i jeszcze innych kilka rzeczy. W grządkach, które już tutaj obok są, mamy pomidory i cukinię. Jeszcze tam się pojawi przy pomidorach takie, takie kratki się pojawią z trzciny, która jest dość twarda, trochę jak bambus wygląda. I to będzie po to, żeby pomidor mógł się na nich powspinać troszeczkę. No dobra, to tam jest rambla, tam musimy się osłonić właśnie od rambli, żeby nam e, nie zalało tego pola. E, Nam ewentualnie Paulinie i Bartkowi. E, tutaj też jeszcze będą grządki, a tam bliżej drogi e, przy oliwkach pojawią się hamaki z widokiem na te góry. Czarna ziemia to jest ziemia, e, która jest bardziej żyzna, którą usypujemy, e, wrzucamy w dziury i żeby te korzonki miały trochę więcej mikro, makro elementów.
Czyli bierzemy z wora ziemię żyzną i
Tak, i usypujemy, bo no ta ziemia jest faktycznie, jak ją podlejemy, jest super, ale jak już wyschnie i no i jest tak jak jest, to niestety słabiutko to wygląda. Jeszcze o jednych warzywkach zapomniałam, możesz nas zaprowadzić.
wczoraj na skarpie
<laughs> Wczoraj na skarpie działy się rzeczy. <laughs>
Wczoraj na skarpie, bo tutaj są takie skarpy oddzielające od sąsiada,
Jeszcze dwa dni temu, trzy dni temu było tu bardzo, bardzo dużo zielska, które wyrywaliśmy.
a tutaj zrobiliśmy, tutaj rośnie fasola.
Mhm.
Zrobiliśmy taką półkę, nasypaliśmy dobrej ziemi i ona się będzie piąć, jak będzie już rosnąć, po tej takiej istniejącej kratce. A to jest podobna fasola, lubi słońce, to jest taki nawet południowy stok, więc to słońce tutaj całkiem nieźle operuje i powinno być tej fasoli w porządku.
Tak. A tutaj jeszcze Bartek chciałby, żeby pojawiły się truskawki. Na razie się orientujemy, czytamy, czy na skarpie truskawką będzie dobrze. Na pewno będą dobrze nawodnione. To, to, to im może pomóc. A później zajmiemy się tą drugą skarpą. Zobaczymy, co tam może powstać.
A te rury takie, co tutaj wszędzie się walają, takie rury i rurki, to jest stary system nawadniający, który już w tej chwili, jak widać, jest porwany mocno. Ale tutaj kiedyś rzeczywiście tych, te rurki musiały całkiem dobrze działać, bo ich jest bardzo dużo i wyciągamy je co chwilę spod ziemi, ale niestety wszystkie są właściwie poniszczone. Także trzeba będzie jakiś nowy system zrobić. To jest wszystko przed nami. Zobaczymy, czy my w ogóle tutaj dotrwamy do tego momentu, ale
Ale to wszystko trzeba zrobić.
to wszystko trzeba zrobić, a na razie trzeba takie rzeczy pozbierać i to wszystko doprowadzić do stanu zero.
Ale tak czy inaczej to dość tego gadania, ponieważ czas leci, <laughs> a nasza robota stoi w miejscu.
Stoi.
<laughs> Więc zaczniemy robić kolejną nową grządkę. Najpierw, żeby zrobić tą grządkę, to co? Trzeba najpierw wyznaczyć teren pod grządkę.
Najpierw musimy wyznaczyć taki prostokąt w miarę sensowny, żeby to geometrycznie jakoś w miarę dobrze wyglądało.
Nie mamy miarki, jakby nie wyjęliśmy z garażu. Myślę, że w garażu znajduje się miarka, ale jakoś tam nie zawędrowaliśmy, nie poszliśmy.
Hmm.
Więc mierzymy długość i szerokość grządki na długość wideł.
Wideł albo grab, grabi.
<laughs> Ile grabi na długość grządka ma?
Dwa, dwie, dwie, dwie grabie.
Dwie grabie. A na szerokość?
Na, szero-, na dług-, nie, na długość ma więcej. Na długość to już tak robimy na tyle, ile już mają zrobione grządki, a na szerokość robimy na szerokość grabi właśnie.
Dwóch grabi.
Trzeba najpierw wyjąć dużo rzeczy z ziemi, bo tutaj najpierw przyjechał traktor, rozorał tą ziemię, wyciął chwasty, no ale nie wszystko był w stanie wyjąć, to trzeba zrobić ręcznie, czyli stare korzenie, stare jak stare, no korzenie, które zostały po tym koszeniu i jest mnóstwo kamieni. Tutaj jest bardzo dużo kamieni, jest bardzo kamienista ziemia.
Więc oczyszczamy, później Kuba zabiera się za grabie i, a chociaż i motykę, tak, i, i wznosi tą ziemię.
I motykę.
A czemu właściwie ona musi być na wzniesieniu?
Tak.
Bo pewnie też takie pytania się pojawią. Ona jest wtedy lepiej nawodniona, tak? Woda jakby się dłużej trzyma.
Generalnie chodzi o to, że ta ziemia jest trochę bardziej spulchniona, bo ona jest strasznie zbita. Jakbyśmy tylko sobie to w ziemię wsadzali, wsadzali to jak w beton.
A jak tą ziemię trochę wzruszymy i ją tak podniesiemy, no to ona chociaż troszeczkę jest rozluźniona i trochę tego powietrza jest w tej ziemi i te rośliny w ogóle mają jakkolwiek z tymi korzeniami możliwość się przebicia. Brakuje jakby próchnicy w tej ziemi, ona jest taka gliniasta.
Do roboty. Do roboty.
Jedziemy z tym.
Niosę wodę, żeby podlać rośliny. Podobno w słońcu się roślin nie podlewa, więc zostawimy ją do wieczora, przyjdziemy tylko i podlejemy te roślinki. Faktycznie przydałoby się. Tym oto. <laughs> O, zobacz, kogo mamy.
O, jest i Chica.
Cześć, dzień dobry. O, dzień dobry. <laughs> Piesek tutaj bardzo dużo zmienia. <laughs> Na plus.
Chica. Chica.
Cześć. <laughs> Byle nie po grządkach.
Cześć.
<laughs>
Jak mówiliśmy dzisiaj, na tej przestrzeni tutaj robimy nową grządkę. Zobaczcie, musimy najpierw powyciągać te wszystkie, te wszystkie resztki chwastów, a poza tym jak...
Ktoś się chyba cieszy na takie rzucanko.
No tak, to jest resztki chwastów.
<laughs>
Nie. No Chica woli kamienie niestety, ale kamieni nie, jej nie lubię rzucać, bo to nie jest dobre dla zębów. Ta ziemia jest... Zobaczcie. Ją trzeba ciachać. O, to jest jak wszystko jak bardzo suche, więc trzeba najpierw ją całą na tej powierzchni tak zruszyć, wyjąć te wszystkie zielska. Na razie je tam będziemy rzucać z boku, potem je na taczkę weźmiemy i tak dalej. No i w międzyczasie oczywiście wychodzą kamulce. Są nawet duże. Niekiedy są bardzo <laughs> małe. Kamulce to leci. No i no, ale najpierw musimy sobie wyznaczyć fragment, który będziemy tak obrabiać, żeby nie przegiąć pały i nie zrobić za dużo, bo padniemy dzisiaj. No, a wyznaczamy, tak jak mówiliśmy, grabiami, więc bierzemy się do roboty. No. <laughs> Więc tak mniej więcej wygląda
Mniej więcej tak wygląda.
robienie takiej grządki. Oczywiście jeszcze nie jest skończona, to jeszcze jest dużo pracy. Trzeba się namachać troszeczkę.
Działkowicze e, pewnie znają temat bardzo dobrze. Pozdrawiamy serdecznie. Ukłony ku waszej pracy codziennej.
A w międzyczasie przyjechali gospodarze
Ubrałabym się ładnie, gdybym wiedziała, że...
Bo robimy teraz, o, bo pokaż ten palec. No już pokażmy,
No palec jest
Oj, straty.
czekaj.
brudny i nieatrakcyjny mocno.
B H P nie było tutaj bardzo.
<laughs>
Słuchaj, proszę bardzo, tu jest proszek.
O Jesus, o fu.
Zobacz na dnie. Kujesz?
A to mam zrobić jak tak naprawdę?
Yy, po prostu musisz palcem, tak, delikatnie, bo to jest taki proszeczek, delikatnie sobie dotykać do tego i trzymać na zewnątrz, nie?
Posypać? Okej.
A wy co dzisiaj tutaj?
No i co? Kon- kontrola!
Opowiedzcie, co się dzieje.
Nie, my, my dzisiaj,
Z daleka wiesz.
<laughs>
dzisiaj jedziemy sobie na Ramblę pozbierać materiał organiczny, próchno, do tego, żeby zrobić eksperymentalne grządki permakulturowe.
Grząd.
Ja mam takie pytanie, <laughs> ponieważ zastanawialiśmy się, czemu grządki są na wzniesieniu.
E, dlatego, żeby były lepiej napowietrzone, a te dołki mają za zadanie zatrzymywać wodę i dzięki temu jakby grządka będzie też naturalnie, dzięki, jak będzie padało, to będzie się nawadniało, też jak będziemy podlewać i będzie spadało, to będzie blisko, blisko tego, co rośnie.
Pan profesor Bartolo.
Taka jest koncepcja.
Tak też myślę. Ko- koncepcję chyba trochę zrozumieliśmy w takim <laughs> razie bardzo dobrze.
Słuszna praca.
I też jak tą ziemię sobie wstrząsnęliśmy, to teraz będzie łatwiej ją co jakiś czas haczką napowietrzać.
Dokładnie tak.
I jest szansa, że coś z tego będzie. Będziemy, <laughs> będziemy próbować.
Fajnie. I oto pojawił się Bartek. Taki szałasik dla pomidorów.
Takie nasze tutaj andaluzyjskie bambusy.
Andaluzyjskie bambusy.
Tak by można je nazwać.
No i super. I tak będzie każda grządka przyozdobiona.
Ano.
Przez całą jej długość.
I one będą sobie pieły się wysokopienne pomidory andaluzyjskie.
No dzisiaj mocno owocny dzień, ponieważ pomocy jest coraz więcej. <laughs> Pomijam to, że to my jesteśmy pomocą tutaj. <laughs> Ale faktycznie jest nas dużo. Chyba pogoda tutaj dopisała, nie?
Tak jest.
W takim tempie to ten ogród bardzo szybko będzie ogrodem. I okazuje się nagle, że nie jedna osoba tutaj znalazła swój azyl.
Wspólna robota zakończona sukcesem. Mamy taką grządeczkę. Jutro będziemy na niej sadzić. Bo chyba dzisiaj to już wystarczy. Już chyba siesta i fiesta.
Dzisiaj to już siesta. <laughs>